Czołem, czołem, mówi do Was Taczewski. Witajcie w moich skromnych progach. W dzisiejszym filmie będziemy mieli pierwsze zetknięcie z marką PetrifiedFish na tym kanale. Dlatego już nie przedłużam i przedstawiam Wam model limitowany na rok 2021, czyli PetrifiedFish Zero. I tak, nie pomyliłem się, jest to nożyk limitowany, nie ma go już w sprzedaży, nie da się go kupić w żadnym ze sklepów, który jeszcze oferował do niedawna ten nożyk i tam było, że jest na przykład niedostępny, albo go już nie ma, albo coś tam się wyprzedał. Teraz już nawet nie ma stron, które by pokazywały, że ten nożyk w ogóle jest. Więc robię kolejny materiał o przedmiocie, którego już w sprzedaży nie ma, ale możecie go kupić z drugiej ręki. Ja właśnie nie kupowałem go nowego, bo on dość drogi był i jest dość drogi. Znaczy był, jak był w sprzedaży, to był dość drogi. Widzę, że chyba w obiegu gdzieś tam już z drugiej ręki to też jest dość drogi nóż, bo też no, specyfikacja taka jest. Natomiast nie jest on tak drogi jak inne amerykańskie marki, które są dostępne z tych samych materiałów, o których też Wam zaraz powiem. I muszę przyznać, że ten nóż to jest według mnie dowód na to, że Chińczycy mają kolejną gigantyczną ofensywę na kolejnym rynku, tym razem rynku nożowo-edecowym, takim wiecie, z naszej branży, jak tutaj oglądacie mój kanał. I muszę powiedzieć, że miażdżą konkurencję, jeżeli idzie o jakość wykonania i materiały, które stosują w stosunku do ceny, jaką trzeba zapłacić za te noże. I już Wam o tym opowiadam. Natomiast polecam to, co Michał sprzedaje. Jakbyście chcieli kupić dobry, używany nożyk, to Michała zawsze polecam. O tym nożyku już troszeczkę gdzieś tam mówiłem, on u mnie dłużej został. Pewnie teraz już gdzieś pojedzie, bo mam pewne plany co do kolejnego nożyka edecowego typowo. Ten nie do końca spełnia moje warunki edecowe, o których Wam kiedyś mówiłem, jaki jest najlepszy nóż do EDC według mnie. Ale jeździł mnie w kieszeni przez chyba prawie rok i bardzo jest fajny, bardzo jest przyjemny, natomiast no, ma pewien uszczerbek dosłownie i w przenośni, o czym Wam też opowiem. Ale Michała polecam, jego Instagram Wam gdzieś tu podrzucę, robi przepiękne zdjęcia tym wszystkim przedmiotom, bo jest kolekcjonerem nie tylko noży, ale zegarków, ma też chyba fajną furkę nawet, także i inne rzeczy, dużo pisze recenzji, bo on YouTube'owo się nie udziela, natomiast na grupach też pisze recenzję, więc Wam gdzieś tam go podrzucę i polecam serdecznie. Pozdrawiam Michała, niech wrzuca więcej zdjęć i wrzucę Wam też galerię z tego nożyka, jaką fajną sesję dostał, jak był jeszcze nówką sztuką, nieśmiganym nożem. A teraz już przechodzimy do mięska, czyli do wymiarów, wagi, materiałów użytych do wykonania tego noża oraz do samej jakości wykonania. I zaczniemy od wymiarów. Nóż ten od samego czubeczka do samego końca, do samej dupki, od sztychu do dupki ma 205 mm długości na 37 mm, tutaj akurat mierzyłem, kiedy jest złożony, bez wtedy szerszy, na 37 mm szerokości bez flipera, no i ma 16 mm grubości tutaj, czyli to jest dość taki, wiecie, taki nożyk, który nie będzie najwygodniejszy, najbardziej ergonomiczny w dłoni, natomiast nie będzie też jakiś przesadnie duży i myślę, że każdy, kto ma większe ręce i kto nie do końca stosuje się do tego, co ja mówiłem, jeżeli idzie o idealny nóż do EDC, jego wymiary i jakąś tam specyfikację, to myślę, że będzie zadowolony, bo to jest mniej więcej rozmiar, tak mi się kojarzy, Sanrenmu Landa 910 i tam tych kopii pochodnych i tak dalej, więc wydaje mi się, że dla większości to będzie akceptowalny nóż do EDC i nie jest wcale jakiś taki przesadnie wielki. Jeżeli idzie o ostrze, to ma 90 mm długości, tyle samo co Sanrenmu Land 910, na 23,5 w najszerszym miejscu, na 3,5 grubości. I muszę Wam powiedzieć, że ta głownia nie jest jakaś najcieńsza, to nie jest 2,5 mm na pełnym płaskim, bo tutaj też tego pełnego płaskiego nie ma, o czym zaraz. No ale jest to całkiem niezły slicer i on całkiem nieźle kroi, tnie i tak dalej, więc muszę przyznać, że jestem tutaj pod wrażeniem, bo przy całkiem grubej głowni zrobiono nóż, który bardzo dobre ma właściwości tnące. Natomiast sama głownia, jak widać, nie jest aż taka mała, jest całkiem długa, jest dłuższa niż typowy nóż do EDC według mnie, tak jak już mówiłem. No i na pewno sobie z kanapkami poradzi i ze smarowaniem kanapek poradzi, bo to też nie jest takie super wąskie ostrze. Więc myślę, że powinniście być zadowoleni z takiego ostrza do smarowania na przykład paprykarzem szczecińskim albo moim nowo odkrytym zgierskim. Jeżeli idzie o wagę, to są dwa rodzaje tej wagi. Ten nóż konkretnie, bez tego tutaj staropolskiego kutasika, waży 98 gramów, bo jest to wersja tytanowa, ale jest jeszcze wersja miedziana i ona jest już znacząco cięższa, bo miedź jest cięższym materiałem i ona waży 120 gramów. I teraz właśnie jeżeli idzie o materiały. Mamy tutaj G10, cały bok jest wykonany z G10. Mamy tutaj tytan i klips mamy z tytanu. No i oczywiście mamy głownię stalową. No i prócz tego mamy ceramiczne łożyska i jakieś tam przekładki w tych łożyskach, to już taki pomijalny aspekt. No i mamy też śruby, które też są stalowe. I kiedy mówimy o śrubach, to trzeba powiedzieć, że w piwocie jest Torx, bo wszystkie to są Torxy, które trzymają ten nóż, to Torx T4. Natomiast te dwa pozostałe i klips trzyma się, znaczy pozostałe dwa trzymają się na T6, natomiast tutaj też jest w klipsie T4, więc będziecie potrzebować dwóch bitów albo dwóch śrubokręcików, albo dwóch urządzeń, którymi się rozkręca ten nóż. Tutaj mamy jeszcze backspacer, dość długi, przedłużony i jest z tym związana pewna waga, o czym powiem już w specyfikacji. Jeżeli idzie o metalowe elementy, to mamy jeszcze tutaj blokadę, czyli liner lock albo liner lock, który jest blokadą właśnie liner lockiem, ale według tego, co ja zauważyłem i ja kategoryzuję, to jest to tak naprawdę subliner lock i to była bardzo ciekawa dla mnie kwestia i dlatego też ten nóż od Michała brałem, bo mamy tutaj cały bok zrobiony z tytanu, a tytan nie nadaje się do bycia blokadą, głownią i tak dalej, tam zawsze stal rządzi. I tutaj właśnie mamy stalowy liners wbudowany i wkręcony w cały bok zrobiony z tytanu, o czym też zaraz będę mówił.
Więc tak wyglądają mniej więcej materiały. Tytan plus G10 plus stal 154 cm, czyli nie proszkowa, natomiast już bardzo dobra stal nierdzewna, jedna z lepszych, które nie są proszkami. Jeżeli idzie o jakość wykonania, to jest absolutnie fantastyczna. Wszystko jest zrobione tak jak trzeba, ostrze jest wyprowadzone tak jak trzeba, czubek jak jeszcze był, bo to jest to uszczerbienie, o którym Wam mówiłem, też był wykończony tak jak trzeba, krawędź tnąca jest równa, wszędzie jest to zrobione tak jak trzeba. Mamy tu powłokę jakąś właśnie taką, nie wiem, czy to jest blackwash, teraz to mam pewne wątpliwości, pewnie potwierdzę Wam gdzieś w napisach na dole, że tak, jeżeli jest, natomiast on też jest dobrze zrobiony, tytan jest pięknie powycinany, klips jest przepiękny, bo tutaj mamy taki klips, a na przykład w nożu droższym mam brzydkiego klipsa w tym kizerku i w tym kizerku mi się to nie podoba, ten klips ogólnie, jakby był taki, to by mi się bardziej podobał, choć ten jest wygodniejszy, no ale tutaj założeniem jest design i projekt ponad wszystko. Wszystko jest świetnie powycinane, pięknie porobione, G10 jest pięknie obrobione, jest dość szorstkie, tutaj te wycięcia są super, tu są super te wycięcia, klips jest pięknie obrobiony, wszystko jest idealnie równe, nie ma, że backspacer gdzieś tam wystaje, wszystko jest idealnie zeszlifowane, więc naprawdę materiały i jakość wykonania tego noża są na dużo wyższym poziomie niż trzeba było wydać za ten nóż. Naprawdę jakieś Benchmade'y, Zetki, inne noże, czy nawet Kershawy teraz to są dużo droższe, jeżeli chcecie mieć lepsze wykonanie, a i tak nie zawsze zdarza się, że to wykonanie jest świetne, więc pod tym względem ten nóż bije na głowę amerykańską konkurencję i tu Chiny kolejny raz pokazują supremację przyszłego prawdopodobnie hegemona światowego, znaczy co najmniej czempiona, jeżeli idzie o gospodarkę. Przejdźmy już do specyfikacji i funkcji. I właśnie, zaczynamy sobie od tego, że nie ma tutaj otworu na linkę, żadnego nie ma otworu, dlatego ja sobie kutasika, którego lubię, bo po prostu lepiej mi się wyciąga z kieszeni taki nóż, zawiesiłem na klipsie. No to taki mam myk, który stosuję właśnie w tego typu konstrukcjach, jak się nie da inaczej. No inaczej się tutaj nie dało ani w tym kizerze, ani w tym, więc właśnie w ten sposób to robię. Nie ma otworu, natomiast mamy klips i klips jest tylko tip up i tylko prawostronny, nie da się go w ogóle przekręcić. Tutaj w to G10 się nie da go wkręcić, tu się nie da na tip down, więc no tu też trzeba przyznać, że forma ponad wszystko i po prostu tak ma być, tak producent wymyślił i koniec, kropka. Więc no mi to nie przeszkadza. Jak jest tip up, to już się przyzwyczaiłem, że zawsze dobrze mi się nosi ten nóż, choć ja noszę w lewej kieszeni, więc w teorii powinien mieć lewostronne klipsy, chociaż nie wyjmuję noży lewostronnie i ogólnie w użytkowaniu jestem praworęczny, więc mi wygodniej tak. No ale nie przeszkadzałoby mi, jakby był tylko lewostronny, ale większość ludzi to chyba praworęczni są. Dalej, mamy tu flipera i to jest jedyny sposób otwierania tego noża, natomiast on jest tak płynny, że można go bez problemu otworzyć bez flipera.
Bo to płynność, to o niej zaraz powiemy. Ale mamy tutaj flipper i teraz tak, jeżeli idzie o rampy, to mamy tu rampę pod kciuk, która jest absolutnie bez sensu. Ona jest tylko po to zrobiona, żeby była, że się nazywa, że ten nóż ją ma, natomiast nawet przy mojej średniej wielkości dłoni to ona nie służy do niczego, bo ja i tak na płaskim, tu gładkim grzbiecie mam rękę. Grzbiet jest też wyprofilowany tak oble, że się nie da nim nic krzesać, więc to jest nóż typowo mieszczuch do EDC, nawet można powiedzieć, że nawet w miarę elegancki do EDC, ale nie żaden tam gentleman's knife, więc krzesać nim nie będziecie w sytuacji awaryjnej, tylko głownią, tutaj właśnie krawędzią pnącą. Ale ta rampa pod kciuk tutaj jest bezsensowna, jest słabo zarysowana, nie czuć jej, ona niby jest niby w miarę powinna być, ale zupełnie bez sensu. Natomiast rampa wykonana na fliperze jest głębsza, jest lepsza i jest całkiem pewna. I flipper też jest zrobiony w taki sposób, pod takim kątem, że dość wygodnie się go używa, więc muszę przyznać, że to jest absolutnie na plus. I dalej mamy oczywiście mechanikę i blokadę. Jak już Wam wspominałem, subliner lock tutaj jest, czyli liner lock wkręcony w tytanową okładzinę, w tytanową ramę tak naprawdę, bo no gdyby to było trochę inaczej zrobione, to pewnie byłby subframe lock i to pokazywałem różnicę tych blokad na filmie o blokadach i tam właśnie na podstawie subframe locka w Kershaw Natrix wersji XS, którego też już nie mam, a ktoś go po mnie ma, konkretnie po mojej Darii, i właśnie na podstawie tego tutaj, bo to jest subframe lock i subliner lock. Nie będę Wam tłumaczył, to różni się mniej więcej tak jak liner lock od frame locka zwykłego, to tak pokrótce. Natomiast rozwiązanie bardzo fajne, nowatorskie, nie widziałem nigdzie indziej, więc musiałem o nim wspomnieć, bardzo mi się spodobało i fajnie, że Chińczycy robią coś inaczej też i że im się chce coś nowego wymyślać, bo jak widzę, niektórym się po prostu zwyczajnie nie chce. Robimy to samo od 20 lat i klepmy po prostu nowe wersje w nowych materiałach. Zróbmy sobie aluminium, potem miedź, potem G10, potem włókno węglowe, potem tytan, a potem dołóżmy jeszcze inne kolorki i będziemy dalej sprzedawać. No niektórzy tak robią. Ale jeżeli idzie o mechanikę, mamy tu łożyska ceramiczne, czyli nie ma biedy, tu nie ma łożysk stalowych, które mogą zrdzewieć. Łożyska ceramiczne, nawet nie za bardzo smarowane, są absolutnie płynne i ten nóż jest największym demonem płynności, jakiegokolwiek, kiedykolwiek miałem w kieszeni. Tutaj mamy kizerka, który również jest na łożyskach ceramicznych i on jest droższym nożem, sporo droższym nawet od tego i nie ma takiej płynności.
Ale to też wynika z tego, że tutaj ta głownia ma odpowiedni środek ciężkości, podejrzewam, i odpowiednią ciężkość, która też nadaje tej płynności, bo to wiecie, nie tylko chodzi o to, żeby były łożyska i dobrze nasmarowane, musi być też pewna płynność. I uwaga, bo da się ten nóż otworzyć tak, bez niczego, ale detent tak trzyma i sprawdzałem to naprawdę łopatologicznie wiele razy, że detent trzyma w ten sposób, że nóż Wam się w kieszeni nie otworzy. Można go otworzyć właśnie tak, bo jest na tyle płynny i na tyle słabo detent trzyma, ale w przypadku tego egzemplarza nie otworzył mi się nigdy nóż w kieszeni, co zdarzyło mi się z Ruike P801. I widziałem to u niektórych landów 910. To jest żywy temat, ludzie mi ciągle piszą, że albo tak mają, albo tak nie mają, albo nawet wręcz za mocno trzyma i trzeba te liner locki czy frame locki odginać, w zależności od tego, jaką kto wersję ma. Ale tutaj nóż można tak otworzyć, ale on się sam nie jest w stanie otworzyć, przynajmniej na tym etapie wyrobienia detentu. Ale zwracam uwagę, że dla bezpieczeństwa trzeba to monitorować, bo no jeżeli jesteście w stanie otworzyć nóż bez używania flipera i jeżeli on sam jest w stanie się otworzyć tak, znaczy możecie go tak otworzyć, to być może kiedyś nastąpi taki moment, że otworzy się sam w kieszeni. Ale póki co tego nie zaobserwowałem, nie ma czegoś takiego, może trzeba będzie po prostu, nie wiem, wymienić detent albo doginać coś tam, albo coś. No może w przyszłości po prostu zajdzie taka potrzeba. Póki co czegoś takiego nie ma, no ale zastrzegam, że trzeba na to uważać. Ale poza tym to jest absolutny demon płynności. Naprawdę, nie miałem nigdy tak płynnego noża i nigdy nie sprawiało mi nic takiej przyjemności, jeżeli idzie o otwieranie właśnie noża. I to naprawdę na wielki plus, na wielki props, bo to jest też jakość wykonania. I ceramiczne łożyska to jest top of the top, to jeszcze niedawno, 5 lat temu tylko u makerów było. Jak kupowaliście Sebenzę, to nawet tam, chociaż tam jest pewne założenie takie, że tak ma być, był fosforobrąz, a nie wiem, ceramiczne kulki to były u Hermana na przykład, no to wtedy tak. A w czymś takim jeszcze w nożu od Chińczyka za parę stówek to absolutnie nikt nigdy by tego nie podejrzewał, że tak będzie. No ale tutaj jest, więc wielki props i mam nadzieję, że Chińczycy będą dociskać jeszcze bardziej, żeby się trochę cała konkurencja musiała postawić i robić lepsze za mniejsze pieniądze i lepszą jakość, bo wtedy my, konsumenci, na tym wygrywamy. I przechodzimy do głowni. Głownia to oczywiście 154 cm, czyli bardzo dobra stal nierdzewna, ale nie proszkowa. Nie wiem do ilu HRC. Pamiętam, że na stronie jakiegoś importera było napisane 58, chyba 59, więc całkiem wysoko. Powinien długo trzymać ostrość ten nóż. Ja ogólnie nie mogę narzekać, ostrzyłem go może z raz i naprawdę nieźle trzyma ostrość, a był normalnie edycowany i normalnie używany, bo to miał być taki nóż na co dzień, po prostu taki do używania, że jak w domu nie mam co złapać, to złapię go i właśnie mogę sobie go użyć. Jeżeli idzie o tutaj profil, to ja mam taki trochę problem, bo to jest bardzo był ostry czubek w tym nożu i ten czubek się po prostu ukruszył. To oczywiście w miarę używania i ostrzenia tego noża zejdzie, no bo ten czubek się po prostu cofnie i inaczej się ta geometria noża troszeczkę ułoży.
Natomiast on był tak ostry, że on od niczego mi pękł i się gdzieś tam ukruszył. Ja nie robiłem jakichś wielkich rzeczy, takich jak pokazywałem Wam na filmie o MedToolsie albo Rad 5. On też nie robił takich rzeczy. Natomiast tutaj się po prostu ukruszył i co? Jeżeli idzie o profil, to ja mam takie, że to taki trochę clip point jest, a może taki trochę spear point, takie coś pomiędzy. No, ciężko mi określić, bo jest bardzo wydłużony ten sztych tego noża, żeby on był jak najbardziej kłujący i jeżeli byście się zastanawiali nad nożem EDC, który mógłby być taktykiem trochę do walki, to podchodziłoby gdzieś tam w cudzysłowie pod te granice. Jeżeli idzie o tutaj szlif, to jest niepełny płaski, to jest bardzo wysoki, niepełny płaski i to jest zwykły szlif niepełny płaski, to nie żaden wklęsły, więc tu też nie ma jakichś takich aż super ekstremalnych rozwiązań, jeżeli idzie o cięcie, ale naprawdę ten nóż bardzo dobrze tnie. Rampę, tak jak Wam mówiłem, słaba totalnie, to paździerz jest ta rampa. Jeżeli idzie o ergonomię, no to rampa tak właśnie jak powiedziałem, natomiast tutaj ten flipper nie jest jakiś wielki, bo ten nóż ogólnie jest prosty, nie ma żadnych zatoczek, więc on nie jest najwygodniejszy, jeżeli idzie o trzymanie i używanie tego noża. Jest dość pewny, natomiast tutaj może się w jakiś tam sposób, ktoś jakby się uparł, to mu się zsunie gdzieś te palce na ostrze. Tu też zastrzegam, nie ma żadnej zatoczki, nie ma żadnego takiego dużego jelca, bo ten flipper taki nie jest, więc nie jest to idealny nóż, jeżeli idzie o bezpieczeństwo. I jeżeli idzie o ergonomię, a raczej jej brak, to tutaj trzeba wspomnieć o jeszcze jednym uszczerbieniu, takim bardziej w przenośni, oprócz tego tutaj, wiecie, na czubku. To uszczerbienie to jest, bo ten odcinek się na pewno będzie nazywał chyba forma ponad wszystko, forma ponad wygodę albo forma ponad ergonomię. Dlaczego? Tutaj mamy bardzo długi backspacer. I ten backspacer jest tak zrobiony, żeby na nim dało się coś tu ładnie narysować, namalować, napisać. Tutaj jest specjalnie ścięta ta rama z tego G10 i okej, ale no jest pewien minus tego rozwiązania, bo w związku z tym, że to jest takie wystające, wysokie i zachodzi bardzo daleko, to jak próbujecie sobie otworzyć ten nóż, to często uderzacie właśnie w ten rand. I dla mnie na samym początku to było strasznie niewygodne, bo zaczepiałem cały czas tymi palcami i to nawet po którymś razie to się bolesne robi, że tak przywalicie tutaj w ten rand, no bo jak otwieracie, to trzeba nadać pewnej siły i pewnego momentu tej tutaj temu flipperowi i tutaj walicie o ten rand, więc dla mnie tu to jest absolutnie designerskie, natomiast niepraktyczne. Gdyby to było cofnięte do tyłu albo inaczej ścięte, to by było lepsze. Więc jak będziecie kiedyś robić reedycję tam w Petrified Fish, słuchajcie mnie teraz uważnie, to zaokrąglijcie po prostu tutaj, to będzie dużo bardziej wygodne, bo to nie do końca był przemyślany element i nawet jak tak sobie weźmiecie czy coś, to Nie za bardzo dla mnie. No ale forma ponad wszystko, więc o, widzicie, tu się zawsze gdzieś ten palec będzie zatrzymywał i to jest pewna wada dla mnie, jeżeli idzie o to. Także, jeżeli idzie o głownię, niepełny płaski, taki spear point to clip point, taki wydłużony bardzo. Oczywiście prosta krawędź tnąca, żadnych tam konweksów, żadnych tutaj ząbków nie ma. Mamy choil, takie wcięcie, czy notch, jak kto lubi nazywać, właśnie do ostrzenia, ułatwiające ostrzenie, więc też spoko, fajna opcja. Nie jest to choil, który można tutaj włożyć palec i gdzieś tam używać jako takiego właśnie finger choila. Czegoś takiego tu nie ma, natomiast jest to do ostrzenia bardzo wygodne rozwiązanie. I to by było chyba wszystko, co Wam chciałem omówić. Przejdźmy do podsumowania. Jeżeli idzie o podsumowanie, to tak jak pewnie będziecie widzieć w tytule, jest to forma ponad wszystko. Forma ponad ergonomię, ze świetną, fenomenalną jakością wykonania, pewnymi pomyłkami projektowymi i świetnymi materiałami jak za te pieniądze, bo za ten nóż trzeba było chyba maksymalnie zapłacić niecałe 400 zł. Ja go wyrwałem za niecałe chyba 300 od Michała, już nie pamiętam za ile go brałem, ale na pewno za niecałe 300, więc ta cena za G10 plus tytan, ale głównie tytan, za 154 cm i łożyska ceramiczne to była świetna cena. No spróbujcie kupić taki nóż, to zawsze czegoś Wam będzie brakować, tytanu nie będzie. Nie będzie łożysk ceramicznych, nie będzie takiej super stali, bo będzie D2 na przykład u innych Chińczyków albo coś tam. Więc naprawdę za te pieniądze to była świetny, świetny biznes. Myślę, że gwarancja to jest chyba 2 lata. Przynajmniej była, bo już nie wiem, czy kupicie teraz z drugiej ręki, to gwarancja była 2 lata. Ale ogólnie jest to świetny, piękny pokaz możliwości tego noża. I w międzyczasie zerknąłem sobie na stronkę. Oni napisali, że to jest final product, czyli to jest taki jakby finałowy, końcowy produkt na rok 2021. I faktycznie się zgodzę, że to jest coś najlepszego, co wyprodukowali prawdopodobnie wtedy, bo Petrified Fish jest znany z innych projektów głównie, ale to jest naprawdę świetny nóż, może być świetnym EDC-em i to może być jedynym nożem, jakiego na przykład potrzebujecie, bo Benchmade ma taki zawsze slogan, że jeden na całe życie. Nikt jeszcze, kto kupił pierwszy nóż do EDC, nie skończył na jednym. Z własnego doświadczenia wiem, zmieniam, sprzedaję, kupuję i tak dalej. No ale jeżeli byście potrzebowali jednego, to to nawet z używanego gdzieś tam, używany gdzieś z rynku wtórnego, może być tym właśnie jednym nożem i dla kogoś, kto ma większe ręce i większe kieszenie, to będzie całkiem ok opcją, bo dla takiego jak ja to właśnie coś mniejszego, 75 mm, 78 do 80 to już wystarcza głownia. Paczkę wody czy napojów sobie otworzycie w sklepie, tylko nie straszcie ludzi, bo kiedyś wyciągnąłem tego bydlaka i przestraszyłem pana w sklepie, bo tak zamaszyście otworzyłem i wiecie, nie? Ale o tym nożu też Wam opowiem, bo to też jest w ogóle bardzo śmieszny, ciekawy konstrukcyjnie i bardzo dziwny nóż. Taki Więc o nim też opowiem. Tutaj nie podoba mi się to, nie podoba mi się rampa pod kciuk, to jest takie minusowe rozwiązanie, natomiast cała reszta jest absolutnie na plus. Ten liner lock może jakoś głęboko super nie zachodzi, to nie jest najbardziej bezpieczna i mocna blokada na świecie, ale do takiego normalnego, codziennego używania, do krojenia kanapek, smarowania chleba, krojenia właśnie zgrzewek z wodą albo, nie wiem, odkrawania sznurków czy czegokolwiek takiego, to absolutnie, czy nitek z ubrania, to absolutnie niepotrzebna jest blokada typu triadlock, więc tutaj absolutnie to wystarczy, ale całość naprawdę zrobiła na mnie wielkie wrażenie. To jest nóż taki ascetyczny, estetyczny, ascetyczny, który nie ma zbyt wiele, ta forma jest prosta, może ona nie jest idealnie ergonomiczna, w ogóle to jest ergonomiczna średnio, natomiast sama forma i sam projekt jest bardzo ładny i przepięknie się ten nóż na zdjęciach prezentuje. No, ja bym najpewniej dodał tu dziurkę na ogonek, bo ja lubię, nie? I muszę mieć i wtedy jest mi lepiej w życiu, a tak jak nie ma, to jest słabo, bo nie mam za co wyciągać, więc do klipsów dokładam. I to by było chyba na tyle. Jeżeli chcecie kupić z rynku wtórnego ten nóż za powiedzmy do 3 stówek, to absolutnie polecam. Tam za 4 stówki czy za więcej to nie, bo to już się coś lepszego pewnie znajdzie teraz. Natomiast do 3 stówek, może do 350, to jeżeli chcecie z drugiej ręki w dobrym stanie kupić ten nóż, tak jak ja kupiłem od Michała, to kupujcie. To jest spoko opcja, to jest warto wtedy. I myślę, że będziecie zadowoleni, jeżeli Wam po prostu te tutaj takie rzeczy nie będą przeszkadzać, bo to też nie jest jakieś wielce przeszkadzające, natomiast no, mnie tam gdzieś denerwowało. Aczkolwiek i tak ten nóż miał być na chwilę, a został ze mną prawie rok, więc wielki plus jak na coś, co jest większe niż moje założenia i doktryna, której się jakoś tam dziwnie trzymam. Ale to nie tak, że wymyśliłem doktrynę, jaki mam mieć nóż i takiego się będę trzymał, tylko przez lata przy używaniu tych różnych noży właśnie tak gdzieś wypracowałem tę doktrynę, którą Wam przedstawiłem też w nożach, w idealnym nożu do EDC. I to by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się materiał o tym nożu, to zostawcie łapkę pod tym filmem najlepiej w górę i jeżeli podoba Wam się to, co robię, to zostawcie subskrypcję na tym kanale. Udostępnianie moich treści również bardzo mi pomaga i to jest świetny sposób na wspomaganie tego kanału. Inni żebrzą o pieniążki i mówią dej, a ja mówię udostępnij po prostu i będzie gites i będę się czuł bardzo dobrze, jak mi te subskrypcje gdzieś tam wzrastają, to też coraz więcej Was jest i też mnie to coraz bardziej cieszy. Napiszcie mi, co sądzicie w komentarzach o tym nożu, czy Wam się podoba, czy nie, jak ta forma Wam się podoba, jak rozwiązania, jak materiały, jak te właściwości, które on oferuje i cena, którą trzeba było za niego zapłacić. Uważam, że tę markę trzeba obserwować i inne marki chińskie również, bo może się zdarzyć, kolejne mogą się takie zdarzyć super noże, bo dzisiaj D2 już powoli wychodzi, widzę, że D2 to jest takie o, niektórzy zaspali, używają jeszcze Aus 8 i tam 13 CR13 MOV, 8 CR13 MOV i oni myślą, że to jest jeszcze gites, a ludzie już mówią nie i używają D2, ale widzę, że teraz 154 CM właśnie, czyli nie proszek, ale dobra, nierdzewna i właśnie N690 od Bohlera, Bolera chyba się powinno mówić, Bolera, też są używane i coraz tańsze są, więc czemu by nie? Niech to będą standardowe stale właśnie w tym przedziale cenowym takim do 4 stówek, do 3 stówek. Oby tak było. Więc napiszcie mi, co o nim sądzicie. Konstruktywne opinie, konstruktywna dyskusja, konstruktywna krytyka zawsze mile widziana, chętnie się włączam. Natomiast pamiętajcie o kulturze wypowiedzi. Pamiętajcie, że znajdziecie mnie nie tylko tutaj na tym kanale na YouTube, ale też na Instagramie, na Twitterze, na TikToku oraz na fanpage'u tego kanału, na Facebooku oraz na fanpage'u i na kanale Do Potęgi. A mi nie pozostaje nic innego, jak tylko pożegnać się z Wami w tradycyjny sposób, także pozdrawiam.